Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam do wspólnej drogi w świetle Bożego Słowa. Dzisiaj będziemy wsłuchiwali się w słowa z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 10, wiersze od 1 do 9. Kościół wybrał te słowa, ponieważ jutro będziemy przeżywali świętego Łukasza Ewangelisty. Święto świętego Łukasza Ewangelisty. Na początku pomódlmy się fragmentem Psalmu 25. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę, mój Boże, Tobie ufam. Niech nie doznam zawodu. Niech moi wrogowie nie triumfują nade mną. Nikt bowiem, kto Tobie ufa, nie doznaje wstydu. Niech doznają wstydu ci, którzy łamią wiarę dla marności. Daj mi poznać drogi Twoje, Panie. Naucz mnie Twoich ścieżek i wiedź mnie drogą Twej prawdy i pouczaj. Bo Ty jesteś Bóg mój Zbawca i w Tobie mam zawsze nadzieję. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało, proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto ja was posyłam jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiego domu wejdziecie, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiego miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, już na początku 9 rozdziału Słyszymy o posłannictwie 12 apostołów. Teraz widzimy, że liczba ta wzrosła i Jezus wyznacza aż 72. Jezus daje znak, na czym będzie polegała misja uczniów, gdy odejdzie z tego świata. W tradycji liczba 72 oznaczała wszystkie narody świata. Jezus wysyła ich, ponieważ każdy głoszący musi mieć wsparcie, a ponadto w świadomości starożytnych świadectwo, na przykład zeznania przed sądem, można było uznać za prawdziwe, kiedy było potwierdzone przez kogoś drugiego. Świadectwo pojedynczych uczniów nie byłoby do końca wiarygodne. Poza tym, gdzie dwóch albo trzech gromadziło się w imię Jezusa Chrystusa, tam On był pośrodku. A także gdzie dwóch wierzących w Jezusa okazywało sobie wzajemną miłość, tam można było pokazać potęgę ewangelicznego przesłania. W dziejach apostolskich widzimy głoszących razem Piotra i Jana, Barnabę i Pawła, Pawła i Sylasa. Uczniowie idą przed Jezusem. To też jest, moi drodzy, bardzo znamienne. Do tej pory szli za Jezusem, teraz idą przed i mają głosić Jego orędzie. Jezus uwrażliwia ich, jak wielkie są potrzeby ewangelizacyjne. Wysyłając ich, zaprasza, by patrzyli na nie Jego oczami. Dzieli się z nimi obrazem żniw. Ukazuje ich ogrom, czyli wielką rzeszę ludzi do zewangelizowania. Mają więc prosić Pana żniwa, aby wyprawił robotników na swoje żniwo. Zanim zaczną głosić Jego orędzie, mają swoje serca zanurzyć w modlitwie skierowanej do Pana żniwa, aby wyprawiał ciągle nowych robotników.
Bóg jest hojny, ale też czeka na nasze wołanie. Na nasze wołanie. Aby nigdy nie zabrakło robotników na tym ogromnym żniwie, jakim jest dzisiaj także współczesny świat. Modlitwa przypomina każdemu uczniowi, że i on został obdarowany powołaniem, którego źródłem była modlitwa wstawiennicza Jezusa. Pamiętamy, jak Jezus przed wyborem uczniów spędził wiele godzin na modlitwie przed Ojcem. Każdy więc nosi w sobie darmową łaskę wybrania, która jest owocem jego modlitwy. To Ojciec podarował Jezusowi każdego ucznia, także ciebie i mnie. Każdy więc uczeń jest częścią żniwa, a nie jego właścicielem. Uczeń Jezusa ma mieć świadomość tego, kim jest, czyim jest robotnikiem, do kogo należy i komu służy. Uczniowie ponadto słyszą: oto posyłam was jak owce między wilki. Jezus nie owija w bawełnę, ale pokazuje posłanym, że misja nie będzie pozbawiona sytuacji trudnych i niebezpiecznych. One są wpisane w misję każdego ucznia, tak jak były wpisane w misję Jezusa. Obraz owcy jest symbolem łagodności i wrażliwości. Cichość i wrażliwość zakłada jednak mądrość. Mądrość. Oto obraz ucznia udającego się w misję. Obraz wilka jest symbolem zła, zagrożenia, tego, co niebezpieczne. Wilk jest zwierzęciem niebezpiecznym i drapieżnym. Każda owca musi uważać na po prostu jego obecność, ponieważ zawsze obecność wilka po prostu zapowiada zagrożenie, niebezpieczeństwo. Obrazem wilków są fałszywi prorocy. Na zewnątrz potrafią niejednokrotnie ubierać się w kogoś przyjaznego, łagodnego, jak owieczka. A po czasie, kiedy nie potrafimy tego rozpoznać, mogą osłabiać ducha każdej owieczki. Inaczej mówiąc, mogą rozdrapywać od wewnątrz. Czym? Nieprawdziwym i dwuznacznym życiem.
Tym samym mogą sprowadzać na manowce. Dlatego każda owca, mając w sercu obraz i słowo dobrego pasterza, a także dbając o łączność z nim, ma pamiętać, iż wtedy, kiedy zagraża niebezpieczeństwo, trzeba właściwie reagować. Właściwie reagować. Jedynym zabezpieczeniem jest sam Jezus i wiara w Jego słowo, ale też właśnie wsparcie drugiego. Po to daje zawsze Jezus drugiego, po to daje trzeciego, czwartego i tak dalej, aby w tym jest też zawarta Jego opieka. Jego opieka. Ponadto misja ma być całkowicie pokojowa. Tam, gdzie serca otworzą się na to orędzie, bo z orędziem Jezusa związany jest pokój. Tam też po prostu w tych miejscach, w tych domach będzie rozchodziła się po prostu woń pokoju. Pokoju. Głoszący dobrą nowinę o Królestwie mają szanować stawiane im granice. Mają mieć świadomość tego, że czasem ktoś ich nie przyjmie. Nie mogą z tego powodu wchodzić w utarczki czy przekonywać na siłę. Cała misja ma przebiegać w kluczu bezinteresowności. Bez liczenia, tak patrząc po ludzku, że będą jakieś sukcesy czy jakieś profity. Jeśli ktoś ich nie przyjmie, trudno, trzeba odejść. Jeśli ktoś przyjmie, da schronienie, to mają z tego skorzystać. Mają się na to otworzyć. Otrzymali od Jezusa ogromne wotum zaufania. Otrzymali od Jezusa po prostu wielką łaskę. Otrzymali Jego słowo, a wraz z tym słowem łaskę uzdrawiania chorych. Każdy więc chory będzie dla nich, dla uzdrowionych oraz ich świadków tych cudów będzie znakiem, że Mesjasz już przyszedł i że Jego królowanie już się rozpoczęło i że każdy może doświadczać Jego bliskości. Co te słowa Jezusa mówią nam, współczesnym uczniom Jezusa? Co możemy powiedzieć o swoim posłannictwie? O naszym świadectwie niesienia Jezusa tym, których spotykamy, do których codziennie idziemy?
Jaką przyjmujemy postawę? I jak reagujemy na niebezpieczeństwo? Dziękujmy, moi drodzy, dobremu Bogu za dar wybrania, za tę darmową łaskę. Dziękujmy, że jesteśmy Jego uczniami, których wybrał, umiłował. Dziękujmy za te wszystkie misje, które już spełniliśmy, czy podejmujemy, czy które są przed nami. I prośmy Ducha Świętego, abyśmy trzymali się mocno Jezusa i Jego słowa. Aby w tych misjach mniejszych, większych, w naszej codzienności nie zabrakło wiary w tego, który jest jedyną drogą, prawdą i życiem, bez którego nie ma życia, nie ma pełni życia. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.